Trzeba sobie zdawać z jednego, że największą pochłanialność dwutlenku węgla stanowią te drzewostany, które są w wieku od 30 do 70 lat. Te powierzchnie najwięcej pochłaniają dwutlenku węgla, tego właśnie atmosferycznego z powietrza. I trzeba również sobie zdawać sprawę z tego, żeby tych powierzchni było jak najwięcej, albo żeby chociaż były w równomiernym stopniu niejako wiekowym podzielone na te okresy wiekowe, czy na ten okres wiekowy, to niestety drzewostany te, które osiągły już swój wiek i zaraz będą gdzieś ulegać degradacji, no trzeba je spożytkować i one muszą służyć człowiekowi, też gospodarce państwowej, a my w miejsca tych drzewostanów robimy nasadzenia, które za 30 lat, jeszcze właśnie za życia młodzieży dzisiejszej czy dzieci, wejdą w ten okres, kiedy będą w tym przedziale wiekowym, który będzie powodował to, że te powierzchnie będą najbardziej pochłaniać właśnie dwutlenek węgla z powietrza. I tak naprawdę cała gospodarka leśna prowadzona przez leśników, ona sprowadza się do tego, żeby te drzewostany jak najbardziej służyły człowiekowi. Dlaczego się mówi o wielofunkcyjnej gospodarce leśnej? No właśnie dlatego, że ona spełnia różne funkcje. Też funkcję społeczną i drzewostany prowadzone przez leśników, one są dostępne dla każdego, aczkolwiek obowiązują konkretne zasady zachowania się w lesie i te zasady obowiązują wszystkich, ale są dostępne. Można pojechać teraz jesienią, możecie wyjść do lasu na grzyby, możecie różne runo leśne też korzystać ze zbiorów właśnie runa leśnego. Dlaczego? No dlatego, że te lasy są właśnie prowadzone przez leśników i są lasy państwowe.
Mnie bardzo cieszy, kiedy widzę młodzież czy dzieci i te zainteresowanie lasami, ale bardzo często zaobserwowałem to, że te wyobrażenie o lasach jest bardzo często, powiem, przedstawiane w złym świetle. I ta wiedza bardzo często jest tylko gdzieś z różnych mediów, które bardzo często nie sprzyjają lasom i leśnikom. Natomiast ja wszystkich Was jak najbardziej serdecznie zapraszam do lasu, żebyście zobaczyli, że to nie jest pustynia, że las jest nadal, że jest to las różnowiekowy, że jest to las wielogatunkowy, wiele gatunków drzew. Zobaczycie, że te gatunki, które sadzimy, one są dobierane do danych siedlisk, czyli do tych miejsc, w których je sadzimy w taki sposób, żeby dawały jak najlepszy efekt i ten ekologiczny, ale również ten efekt gospodarczy. Bo przecież to, co robimy w lasach, służy przede wszystkim naszemu społeczeństwu, dla społeczeństwa Polaków, dla wszystkich osób, które mieszkają w państwie polskim. Dlatego ja też bardzo zachęcam do wycieczek w las, do wycieczek do lasu, żebyście mogli zobaczyć, jak naprawdę naocznie wygląda ten las, ale przede wszystkim, jeżeli już będziecie się kierować do lasu, to dobra by była też i obecność gospodarzy, czyli tych podleśniczych i leśniczych, którzy pracują w danych nadleśnictwach.